Jestem inżynierem w Helfi Energy Group. W szpitalu specjalistycznym numer dwa w Bytomiu, gdzie właśnie się znajdujemy, zrealizowaliśmy instalację fotowoltaiczną na trzech budynkach, każdy z innym profilem zużycia energii. To jest aktywna placówka z ostrym dyżurem, więc wszystkie prace musieliśmy prowadzić w ścisłej współpracy z personelem medycznym i technicznym. Dostosowaliśmy harmonogram do trybu pracy szpitala, pracowaliśmy etapami, bez hałasu i z pełnym zabezpieczeniem i koordynacją. Znajdujemy się na dachu jednego z budynków szpitala. Cała instalacja ma blisko sto kilowatów, z czego po czterdzieści dziewięć przecinek sześć znajduje się na dwóch budynkach. Zamontowaliśmy ponad sto osiemdziesiąt modułów Jinko o mocy pięćset czterdzieści pięć watów każdy. Każdy z tych modułów jest wyposażony w optymalizator Huawei. To oznacza, że każdy moduł pracuje maksymalnie wydajnie, nawet przy częściowym zacienieniu lub na skomplikowanej konstrukcji dachu. System zintegrowaliśmy z platformą Fusion Solar, która umożliwia monitoring produkcji energii w czasie rzeczywistym bezpośrednio z aplikacji. W budynku numer pięć instalacja zasila urządzenia szpitalne bezpośrednio. Udział fotowoltaiki w pokryciu zużycia to ponad trzydzieści dwa procent, co przekłada się na roczne oszczędności przekraczające trzydzieści trzy tysiące złotych. Z kolei w budynkach sześć i siedem całość wyprodu-, wyprodukowanej energii trafia do sieci, co optymalizuje przychód w systemie netbillingowym. Integralną częścią projektu są magazyny energii. Zapewniają one ciągłość zasilania nawet przy awarii sieci. To kluczowe w szpitalu, który działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. Magazyny zwiększają autokonsumpcję, redukują straty i dają realne bezpieczeństwo energetyczne, co jest szczególnie ważne dla oddziałów intensywnej terapii i oddziałów ratunkowych. W skali roku instalacja ogranicza emisję C O dwa o ponad czterdzieści sześć ton. To tak jakby każdego roku posadzić ponad sześćdziesiąt drzew. Ale dla nas najważniejsze było jedno: zrealizować ten projekt bez zakłócania pracy szpitala, bezpiecznie, odpowiedzialnie, technologicznie, bez kompromisów.